Cześć siemaneczko, to znowu ja, Piotrek. I dzisiaj taki trochę nietypowy odcinek, bo mam tutaj takiego druta i jestem przy takim moim skalniaku. I przepraszam was za te odgłosy, bo to są, jestem przy ulicy, więc trochę trudno będzie tutaj do was mówić. Ale tak, subskrybujcie mój kanał i już wam tłumaczę, dlaczego jestem przy takim skalniku. Słuchajcie, pewnie zapewnie oglądaliście Ptaszniki Zające. E, bardzo polecam ten kanał. Tam e, nauczyłem się, że owady i inne zwierzęta są pasożytnie. E, więc tak, bo na tym kanale Piotrek i Lego będę też nagrywał, jak na przykład jakieś zwierzęta patruję tutaj, nagrywam. E, więc dzisiaj chciałem jakiegoś pająka nagrać, albo skolopendrę. Jakieś takie, wiecie, robaki. No więc zaczynamy. Słuchajcie, bardzo was przepraszam, bo jestem koło ulicy. Ale słuchajcie, tu na razie nic nie ma. Przynajmniej ja nie widzę. Jakbyście coś zauważyli, to mówcie od razu. Jak coś za ja zauważę, to wam po prostu... O! Kurde, nie, nie mogę, boję się trochę ręką. O, jest jakaś pajęczynka, słuchajcie. Pajęczynka jest, ale pająka brak. Zaraz, zaraz. Ale chyba pod tym kamieniem, słuchajcie. Bo tu, jak widzicie, widzicie, jest tu taka pajęczyna. I raczej ona nie jest stara. I tu jest druga, słuchajcie. Oj, oj, oj. Coś tu siedzi chyba. Chyba pan pająk tutaj jest. Tylko słuchajcie, mam problem, bo tego kamienia jest trudno. Ale to... O kurde, tu jest kolejna. Zobaczcie. Ej, coś tu jest. Coś tu musi być. Zobaczcie, tam jest też pajęczyna. Ale dobra. E, dobra. <clears throat> To sobie odsunę i teraz tak, pod tym kamieniem, pod tym może coś być. Może. Ale nie musi. Uwaga. Patrzcie, zobaczcie. Nie ma nic?
Ja też się trochę boję, bo mogą być skolopendra. Skolopendry y, chyba też polskie są też jadowite. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu. <laughs> Tu też jest pajęczyna. Co to jest za gniazdo? A gdzie jest jego twórca? Na razie nic tu nie ma. Chyba z kilka kamieni już otworzyłem. O, tam jak taka ma mała skolopendra chodziła. Kurde, nie chcę was tak zanudzać. Kurczę, no. O! O! Jo! Podniosłem ten kamień i podniosłem ten kamień i słuchajcie, tutaj też ludzie jeżdżą, więc trochę głośno będzie. U, jest skolopendra. Widzieliście ją? Powinniście ją chyba widzieć. O, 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 jest! Chodźcie. To spod tym kamieniem uciekła. Skubana. Zobaczcie. Ale piękna. Ładna. Dobra. Szukamy następnych stworów. A tu jest taka malutka. Nie wiem, czy... O, już poszła. A tu nic nie widzę. Kurczę, ale pająka brak. Duża sieć. Dobra, może pójdziemy gdzieś indziej. Na przykład przeteleportujemy się jak Enderman z Minecrafta. Tutaj na przykład. Tu też są kamyczki, więc szukamy. Pierwszy kamyczek. Nic nie ma. O Jezu, jaki hałas na tej ulicy, Boże. O, jest skolopendra. Nie wiem, czy ją widzicie. O, już poszło, kurczę, no. Kurde, one są takie skubane, szybkie. O, tu jest. Gdzie ona jest? Nie no, znowu uciekła. O, tu jest. <clears throat> Po tym kamyczkiem siedzi. Nie no, nie ma jej. Jest jaki hałas, matko. Słuchajcie, to może teraz pójdziemy gdzie indziej, ale będziemy chyba dalej od tej ulicy. Więc chyba mniej jej będziecie słyszeć. Więc idziemy sobie.
I oczywiście subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Wtedy na Piotrka minie będzie. Piotrka mina będzie uśmiechnięta. I Piotr się ucieszy. Więc dobra. Mm. Już jesteśmy trochę na trawie. Ale tak zauważyłem, że trochę zaczyna mi krzy-, krzyżaki wychodzą na wolność. A kto nie wie, to, co to jest krzyżak? Krzyżak to pająk. Lubi na różnych drzewach, ale jest pajęczyny. Albo na przykład tuje. Tak jak tam mam. A nie, nie wiem. Bo słuchajcie, tu jeszcze mam taki sk-, skalniak. <clears throat> Yy, dobra. Odkrywamy może ten kamień. Słuchajcie, dobra. <gasps> Zobaczcie! Ha! Co to jest? Jejku, to jest jakaś skolopendra? O, już uciekła. Kurczę. A i sam nie wiem, to jest skolopendra była jakaś? Nie wiem. Napiszcie mi w komentarzu. Mm, <laughs> Tu już nic nie ma. Boże, tak trzymać jeden... O, mrowisko! Nie wiem, czy widzicie te mrówki. O, już mało ich jest, co? O, kilka łazi. Widzicie? Dobra. Yy, przykrywamy ten kamień. Żyjcie sobie dalej, rozwijajcie się. Yy, tu nic nie ma. Boże, ten telefon. Dobra, dalej. Ło! Ile tu ich jest? Tych mrówek. Ale jest na maksa ostrość. Dobra, przykrywamy i żyjcie dalej. Dobra, tu nic nie ma. Dalej. Tu też nic nie ma. Jakieś robaczki tylko. O Jezu, kolejne mrowisko. Co to jest, jakaś wielka armia? Dobra. Yy, dobra, następny.
E, dobra, tu też nic nie ma. O, wielki kamień, uwaga! Też nic nie ma, tylko mrowisko. Nie, chyba trzecie z rzędu już. Nie wiem dlaczego tak. Dobra, tu już chyba nic nie będzie, więc idziemy dalej. Eee, następny skalniak. No, nie wiem, nie wiem, słuchajcie. Kurczę, no gdzie teraz pójść? Gdzie mogą być pająki? Gdzie mogą być? Ho, ho, ho. Jak macie jakieś sensowne miejsca, to mi napiszcie w komentarzu. Oczywiście to nie jest tak, że ja złapię na przykład jakiegoś skolopendra albo pająka yy, i będę ją po prostu trzymał w tym słoiku, jak w więzieniu. Nie, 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 to tak nie będzie. Po prostu to będzie tak, że na przykład, yy, słuchajcie, yy, biorę sobie na przykład łapę jakiegoś pająka, na chwilę go do słoika, robię mu dziurki, yy, tu mu robię dziurki na wieczku i potem po jakieś dziesięć minut go wypuszczam. Robię mu jakieś ładne zdjęcie i, i potem go puszczam w wolność. Słuchajcie, jeżeli chcecie więcej odcinków, to zostawcie tutaj jakieś takie trzy łapki w górę. To będzie dobrze, bo to na rozpoczęcie kanału to będzie dobrze. Yy, dzwoneczek, jeżeli chcecie na, obejrzeć następne filmy. No i oczywiście subskrybujcie mój kanał. To jest taki czerwony, mały guziczek. Tylko wystarczy kliknąć raz, to nie wymaga dużo. Yy, no i chyba to z dzisiejszego odcinka to koniec, więc widzimy się w następnym odcinku. A, jeszcze jedno. Yy, na tym kanale nie tylko jeszcze będę miał Lego i pająki i tak dalej, owady, tylko też w wrześniu albo, albo tak dalej będę nagrywał też grzyby, jak szukam grzybów w polskich lasach. Yy, więc żegnamy się chyba już. Widzimy się w następnym odcinku. Yy, więc do usłyszenia i cześć.